Dziewczynki, dzień dobry dziewczynki.
Dzień dobry, kochani.
Kasia, bułeczki robisz, tak?
Tak.
Piękne będą.
No.
Tutaj Milenka sałatkę z selera naciowego. Cześć dziewczyny. O, relaks, relaks. Idę zobaczyć, co robi Łukasz z rana. Chyba słyszę maszynę do oleju, chyba tłoczy olej. O, cześć Łukaszu. Tak właśnie wymyślałam, że tutaj to robisz, bo słychać przy samym domu. Olej nam robisz?
No.
Dobrze, przyda się.
Oczywiście.
Super, bo my z dziewczynami tam w kuchni sobie działamy już powoli.
Zobacz, co wyciągnąłem z rzepaku.
To przyjechało z rzepakiem?
Możliwe, no trzeba uważać, co się robi. Zablokowało maszynę, a już ją uruchomiłem.
Ale nic jej się nie stało.
Nie, nie, nie.
Dobrze.
Ale oczywiście, no.
Ale oczywiście coś się musiało wydarzyć, nie? Bo by było za nudno, nie?
No, Tak, tak.
<gasps> No. Jakie chlebki piękne wyszły nam z piekarnika. A Kasia oczywiście nie może się doczekać. Nie może po prostu wytrzymać. To jest silniejsze od niej i gorący chleb kroi i wcina.
Tak, z serkiem.
Proszę. Z naszym twarożkiem. Proszę bardzo. No nie może, no nie może, no dziewczyna nie może. Weź miała zgagę.
Nie. O.
Dobre?
Pyszne.
Bo tutaj nam się robi co? Ciasto na Karpatkę.
O, rośnie.
Rośnie. Idę zobaczyć, co chłopaki robią. A Norbi robi, słuchajcie, kosiarkę naprawia.
No, stara się.
Stara się naprawić kosiarkę, bo coś tam się stało z gaźnikiem, tak?
Stała długo i też się przytkało.
Przytkało. O, tutaj chłopak wyjął już, proszę. Jakieś wężyki będzie wymieniał. Miejmy nadzieję, że się uda. Proszę się brać za koszenie, bo trawka nam już fajnie porosła przy domu.
Dłużej się szuka narzędzi niż się robi.
Jest majster. Majster, co ty kombinujesz dzisiaj?
Co pana uwięź?
Capa na uwięź. Dobrze, fajnie.
Pastucha mu robię.
Pod jaką moc?
No ponad 10 dżuli, nie?
10 dżuli. O, to chłopak nie będzie.
Nie no mówię, ten 0,8 to nie robił wrażenia. Tu są te słupki, które pokazywaliśmy, nie?
No, teraz się przydadzą, no elegancko. I to tymi drzwiami mu zrobimy wyjście.
Tak, no taki podest mu zrobimy, wiesz, dachę położymy, takie 4-5 klepek no i
Kozy. No i fajnie, tu będzie miał wybieg, nie? A kózki na polu, a tutaj będzie capik sobie biegał.
bo na pole to wiesz, damy drewniane słupki i po prostu wiesz, wtedy sobie wkręcę. To też było dobry projekt, bo to się nie zniszczy. Ale chodzi o to, żeby spawanie, cudowanie i tak dalej.
A ile będziesz? 1, 2, 3.
5, 4, 2, 4.
A po co czwarty?
No jakbym miał zamiar bryknąć wysoko, to nie...
Myślisz, że taki bystry?
No, powiem ci, potrafią skoczyć. To są zwierzęta górskie, nie?
O.
To tak jak widziałaś tam u góry, to nie kozy, to widziałaś, niziutkie są te pastuchy, nie?
No to fajnie.
On tam co prawda, wiesz, on ma się bać tej linki, ale jakby tam mu przyszło coś do głowy, bo wiesz, jak będą miały ruje czy coś, to wiadomo, to może bryknąć, nie?
No.
No, tu już jest podłączenie. Pastucha na razie dałem pod przyczepę, bo on pika mi, nie chcę z nim w środku pikał.
A to co zrobiłeś?
No tu jest pastuch, nie? Tu będą, cała sieć będzie podpięta tutaj.
Aha, tutaj będziesz, no.
No i jak widać 10, prawie 11 dżuli mu damy, nie?
Super, i to ze solarów nam pójdzie, nie?
Tak, tak, no. No bo to tylko 12 V potrzeba, nie? Dlatego nie będziemy się tu, wiesz, teraz z 220 przetwarzać na 12 V, jak damy ze solarów od razu napięcie tu, nie? I teraz.
Fajnie, Janosik tam działa? Dobrze, Janosik tą prowizoryczną komóreczkę jakąś tam wprowadza do kultury. Dobrze, tam wszystko trzeba posprzątać, bo to mi się tam nie podoba. No, ale codziennie po troszeczku, po troszeczku i będzie dobrze. Piękna pogoda dzisiaj. Patrzcie, kochani, tutaj truskawki. Już ładnie kwitną. Kwiatki się pojawiają. No i fajnie. Będzie blisko miał tutaj, nie?
No tak, i sobie wiesz, kiedy będzie chciał, to wejdzie do stajni, wyjdzie, tam mu damy żarcia i wiesz, bezobsługowy teraz będzie praktycznie, nie?
Fajnie.
Wiesz, robić tych sprężyn, nic, bo będziemy przez stajnię do niego tam wchodzić, nie? Tam będzie miał wodę, do cienia się schowa. A później mu tam, wiesz, czasem jak już to zarośnie, to mu tam powiększymy, nie? No przecież ta, wiesz, ta pryzma drzewa też zniknie.
No tak, to trzeba wszystko trzeba posprzątać tutaj, pociąć.
Teraz od tej linii iść dalej to żaden problem, nie?
Mhm.
Tylko musi tam teren się, wiesz, teraz mu dojść do ładu, no.
No to fajnie. Janosik działa. Super. Ty pastuch.
Wszyscy działają.
Norbi robi w magazynie robi kosiarkę.
No bo kosiarka potrzebna, bo zaraz musimy tu, wiesz, podkosić troszeczkę, nie?
Tak, tam coś z gaźnikiem mu się wydarzyło, ale mówi, że przeczyści jakieś rurki, jakieś wężyki powymienia, coś tam, coś tam.
No czy on no tam się zna na tym, coś, ciągniki naprawia, to i to naprawi, nie?
O, no widzisz, jak to dzika krew jest, rośnie, płynie w nim, nie?
Także wszyscy prężnie. Tak, tak.
<laughs>
Nie byle jajo. Jajca dobre, wiesz, dały życie. <laughs>
Chciałem coś powiedzieć, ale ugryzłam się w język.
No, bo to wiesz.
<laughs> Zostawię to dla siebie.
Cenzurę trochę co mieć.
No i fajnie. No, takie 10 dżula.
Tak, tak, no.
Tak się dotknie, to...
No mówię, tam mieliśmy te jedno dżulowe takie. Szkoda po prostu, pamiętasz jakśmy sprawdzali, 700 zł kosztuje 10 żulowy. No i teraz weźmiesz, kupisz Ployda, To ci się nie sprawdzi, bo to się nie sprawdzały nam te słabe i teraz kupuj następny i następny. Najsilniejszy jaki jest na rynku najlepiej kupić. To mówię, to nie ma psztykać zwierzyny, tylko ma dostać raz i on ma do końca życia zapamiętać, że do tych linek się po prostu nie podchodzi. Bo to nie chodzi o to, że on ci forsował te linki. On ma się po prostu ich bać i na tym to ma działać, a nie ludzie, a bo duże napięcie, wiesz, dla zwierzyny się boją. No czego to właśnie o to chodzi, to ma tym wrażenie zrobić, a nie psztykać go co chwilę, nie? To właśnie słabym robią krzywdę, no bo dostaje co chwilę tym napięciem, bo podchodzi, bo się nie boi tego, nie?
Dobrze, działaj. Działaj, działaj.
Działam, działam.
W nagrodę dostaniecie dzisiaj Karpatkę.
O, na bogato.
Synuś dalej działa. Majster powiedział, że sobie z tym poradzisz.
Pewnie.
No, powiedział, że płynie w tobie dzikowska krew, także jesteś zdolny, to sobie z tym dasz radę.
Dzikoska.
No tam trzeba pod tym pastuchem, co on robi, trochę na dole wykosić, żeby właśnie trawa nie dotykała.
No już skręcam ten gaźnik i zobaczymy, jak to działa.
A udało ci się ten wężyk tam?
No, jakoś wcisłem, no.
Dobrze, działaj synu, działaj. No i tak, kochani, widzicie jak to jest. Jak się mały Jasio nauczył, to duży ja Norbert umie. <laughs>
To coś nie tak.
No, jak się mały Jasio nauczy, to Jan umie. Jak jest dorosły, to Jan umie. Coś takiego, takie przysłowie jest.
Coś było, no.
Jak się mały Norbercik się nauczył, to Norbert duży teraz potrafi. Traktor nam naprawił ostatnio i także mamy nowego mechanika w osadzie. To przyjdę, synu, do ciebie, jak będzie próba odpalania, co?
No już skręcam i odpalam.
Tak? No to dobra. To skręcaj.
O, teraz to pompuję.
Poszło paliwo?
Mhm.
Poszło. Dawaj i lecimy. Tam Kasia mówi, pora jest na te, tam gdzie mamy maliny, agrest, porzeczki. Tam trzeba to skosić ładnie przy pastuchu i przed mieszkaniem. Także masz, synu, co robić.
Mhm.
Nie wiem, czy się cieszysz, że to naprawiłeś, czy nie. <laughs>
Pewnie, że tak.
No to super.
Lepiej kosić niż naprawiać.
Dobrze. Idziemy? Chwila prawdy, kochani. No i super!
Zobaczymy, czy...
O.
Kurde, znowu to samo jest. No nie chcę na...
Naprawione, majster! Widzisz? Masz konkurencję!
Pomału się tylko kręca.
Słabo się rozkręca ta
W tych obrotach może. Musiałbyś na tych obrotach ją podkręcać, na tych dwóch obrotach. Bo ona już dostaje zawsze tylko na tych kurwy, nie? Ona już nie kręca. No masz. Dobra, dobra. Nie, ona Norbert niech też się za szybko nie zrywa, bo po...
Za dużo nawet.
No, wtedy było dobrze, bo ona jak za szybko będzie się skręcać, to może coś urwać później.
Brawo ty, synu!
Ile zaoszczędziłeś? 300 zł, chciałeś zagazić, tak?
370? Zagaźnik do kosiarki, kurde.
No, 370 zł nowy, a jakieś 200 coś zamiennik.
No wiecie co? No to patrz i zrobił.
A chłopak se sam zrobił.
No i już mu jesteś krewna o 300 zł. <laughs>
Tak, już, tak. Niech się cieszy, że potrafi. A mama dumna.
No pewnie, no mówię, no patrz, 400 byśmy byli żyć. Ty, a szelki gdzieś były, nie?
Wszystko było, Łukasz. I okulary były.
Nie, ale tu mnie.
Wszystko mamy.
Szukaj.
Nie wierzę.
Co, Kasia?
Nie wierzę.
Naprawił kosiarkę Norbert, a Łukasz zrobił pastucha.
Ja pierniczę.
Działaś? Jaka praca dzisiaj? Janosik tam na polu tak samo działa.
Super. Teraz będę musiała uważać, jak będę szła w nocy, żeby się nie dotknąć.
No, to będzie miało 10 dżuli, nie? To wiesz, to będzie...
No, jak będziesz kiedyś słyszała, jak krzyczę, to...
Jak będziesz na mnie krzyczeć, to będę wiedziała, że są jelenie na polu.
Tak.
<laughs> No.
Pięknie. No będzie miał tu kawałek.
No to nie, zobacz, tu mu się drzwi otworzy.
Do nas przyzwyczai, to by się...
I Kubuś idzie, chodź Kubuś, kochane moje serduszko, chodź. No chodź, kochanie, Kubuś, ty też będziesz musiał się tutaj nauczyć. Moje serduszko piękne.
Milenka.
Chodź, idziemy dalej, chodź. A jak nasza Karpatka?
Nie ma, dwa na to też.
No właśnie jest w piecu.
Mówię do Łukasza, śmieję się, że konkurencję ma, nie?
Kurwa, dobrze se.
Następny mechanik.
Nie?
Dobrze, dobrze.
Śrubokręt przyszedł.
Naprawdę? Nie, no to naciskać się powinno.
No fajnie, chłopaki pokoszą tam, gdzie były te owoce, nie?
No.
Nie. To reklama robi.
Tam, gdzie mamy porzeczki, gdzie mamy tu przy domu.
O.
Właśnie, a nie, to tutaj, nie?
No fajnie.
Tutaj jeszcze nie mamy.
Fajnie, fajnie. Dobra, Milenka, oddaję ci sprzęt, bo ja idę tą Karpatkę zobaczyć.
Nie ma.
Dobrze.
Czerwona.
Krótka bomba, jak to kosi, to... Weź Norbert, ten nóż mam w kieszeni.
Za dużo, już metr. Nożyk taki fajny, kurde.
Nie mam. Nie mam, nic nie widziałeś.
Nie ma.
No to sobie ten, Łukasz sobie przykleił sobie.
Przytulił.
<laughs> Przytulił go.
Szukałem, nie mogłem znaleźć, a tam.
No to już widzisz. Nożyk znalazł nowego właściciela.
No i widzisz, patrz. Tu musisz nacisnąć, tu. Nie tu.
No wiem, no. Mi się pomyliło z tamtym.
<laughs> Poślizgłam się <laughs> na tej desce się poślizgłam.
No, no.
Zrobiłem zabawkę.
Pali pięknie, nie?
No.
Już lecimy.
A okulary?
O!
BHP!
Bezpieczeństwo hamulca.
No. Za Norbi kursuje?
<laughs> Kasia uważa, bo... A co tam jest? Znowu jelenie. No kurczę, normalnie kocham je. Ale jeden jest, wyszedł. Nie wiem, czy będzie widać. Nie, są i dwa. Kurczę, ale mają tam miejscówkę u nas na końcu polany. Widocznie. I sobie chłopaki wychodzą. A! Nie wiem, czy będzie widać. Tam sobie stoją. O, jest, widać. Dwa chłopaki. Są chłopaki. A Norbert uważa, bo już jest włączony pastuch.
To nie sikać na niego tylko.
No coś, <laughs> tu jeszcze się nie sika. Kasiulka, co masz dobrego?
Rosołek.
Soek. I co, jelenie wyszły sobie tam.
I to myślicie, że on od razu wyleci, tak?
Nie, nie wyleci.
Coś ty.
Jak chcesz sprawdzić, to to przykładasz.
No, słyszę. Słychać?
No, to sprawdzasz, na której lince jakby.
Słychać.
To jest taki tester tutaj, nie?
Jasiu!
Dawaj, Jaśka na dwór. No sam nie wyjdzie. Ta deska jeszcze jest tak, wiesz, zobacz.
Ojejku, to ja go nie będę naganiał.
No weź, zawołaj chłopaka. O, Norbi, gwizdasz?
Chodź Norbert, go weźmiemy w uścisk, może wyskoczy.
No i fajnie będzie miał capik wybieg. No tylko, że...
No on to musi sam wyleźć, bo my go teraz stresujemy. O, pa ja przecież po tym.
O, jest, cap.
Cap nie wyjdzie. <laughs>
Kaśka, jest twój cap.
Mój prywatny.
No ja wchodzę. Przecież to jest zwierzę górskie, przed chwilą skoczył powyżej tego, no co ty?
Komu bardziej zostaw? O, będzie wracał.
Nie, zostaw to, zostaw, to trzeba w ogóle usunąć. Zostaw, zostaw. Nie ma co go na siłę, on zobaczy, że drzwi otwarte, to wylezie sam.
No bo on nie wie po prostu, musi...
Dobrze, się dowie, nie bój się.
O, jest i drugi cap.
<laughs>
Weź, mi się tu kupa jakaś przykleiła.
Czekaj, tędy nie...
To na szczęście!
Czekaj, musimy iść przy stanie, bo tam może ciepły.
Ale to sobie... A co, już jest podpięty?
No oczywiście. Chyba że chcesz zostać z 10 dżula. Dobra, idź tam.
Gdzie?
Możesz sprawdzić, powiedz jak było.
Patrz, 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 będzie sprawdzał. Nagrywaj to, Milena, nagrywaj.
A co jest podpięte tak?
No tak, to już jest podpięte.
Piękne, no wali jak trzeba, no.
Dobra, idź, dziecko.
Dobra, idę ci wyłączyć, bo utknąłeś.
Gdzie?
Mamy go w zagrodzie. <laughs> O, o.
<laughs>
Cicho, cicho.
Poczekaj, bo to...
Dawaj, sprawdzamy.
No zobaczymy, czy się położysz, czy nie.
Bo kiedyś w gumę się skakało, to było lepiej, wiesz? Wy już tego nie umiecie.
Jeszcze co, wyłącz to.
Nie, no to już jest mocno. Łukasz, wyłączaj, wyjdzie.
Żeby mnie w konia nie zrobił.
Nie no, bez przesady, bo przecież to jest, wiesz.
Wyłącz.
Wyłącz.
No.
Dobrze, że wyłączył, bo jak przechodziłem, to po jajkach nie smyrło.
No.
No to tam to by bolało.
No dobra, to niech ma otwarte, może wyjdzie sobie sam.
Słyszę.
Chodź, Jasiu, chodź.
Sam sobie zobaczy, że jest otwarte, to by wyjdzie.
Tak.
Wyjdzie, wyjdzie.
Idę zobaczyć, czy przyszły chłopaki na polanę naszą. O, już ich nie ma. Pojadły sobie i poszły. A zobaczcie, jak nam rabarbar urósł pięknie.
Daję to roślę te 10 żółwicy, nie?
To już ja na stole będzie trzeba. Zobaczysz.
A, dajcie mi spokój z tymi testami.
No ale to musimy zobaczyć, czy to wystarczy na tego capa.
Nie żartujcie, nie żartujcie, nie żartujcie. To jest podłączone, nie ruszaj. Już.
No i dobra, przepraszam bardzo, ja jadę stąd.
Bardzo dobrze, jedź.
Przepraszam, bardzo się.
No właśnie o to chodziło, żeby sprawdził.
A zupa już jest, jak chłopaki macie ochotę.
Na takim wielkim capie.
Ja zaraz przyjdę, tylko jeszcze jednego kursa.
Dobra.
To pa.
No pa. Idziemy na obiadek, chodźcie.
Cześć, z tej strony Dziki Preppers. Jeżeli nie czytałeś jeszcze moich książek, to masz niepowtarzalną okazję. Masz pod tym filmem linka, z którego od razu dostajesz 20% rabatu. Wiedzę, którą dostaniesz po przeczytaniu tej książki, zostanie ci do końca życia. Nie zwlekaj, promocja ograniczona do wykończenia zapasu.